Cześć, witajcie, witajcie w ten poniedziałkowy poranek, a w zasadzie już zbliżamy się do godziny popołudniowej. Kochani, dzisiaj taki temat po w sumie krótkiej przerwie, bo minęło trzy tygodnie od ostatniego wideo, gdzie nagrywaliśmy o Z K Syncu, o airdropach. Ale właśnie, dzisiaj chciałbym też powiedzieć kilka słów na temat gdzieś tam zarabiania w internecie w, tej, w, tym, w czasie tej bessy. Tak, ryzykowania, próbowania, bo takie pytania też padały. A jest to moim zdaniem bardzo istotny temat, prawda? A, bo e, mimo wszystko każdy chce zarabiać więcej, każdy chce robić więcej, każdy e, po prostu próbuje różnych rzeczy i tak dalej, bo mm, wiadomo, robimy też airdropy, robimy też tego typu tematy, prawda? E, przepalamy gaz, czasem jest to dziesiątki dolarów, czasem jest to setki dolarów, które przepalamy. Ja osobiście przepaliłem już kilka tysięcy dolarów na gaz, e, po prostu robiąc rzeczy pod airdropa, pod airdropy. O tak, pod airdropy, nie pod jednego bezpośrednio, tylko pod kilka airdropów potencjalnych. Już kilka tysięcy dolarów wy-, wydałem na prowizję gaz. Oczywiście ja już na tym wyszedłem na plus, bo już tam pewne tematy wpadły. Tak więc um, ryzykujemy, wykorzystujemy pieniądze poniekąd do pracy, przepalamy pewne, pewne prowizje, gaz, tak, i po prostu dajemy temu szansę, ale nie ma oczywiście gwarancji. I to, co mówię w tym filmie i w każdym innym, to jest oczywiście czysta spekulacja, tak? Ponieważ airdropy też nie są pewne, tak samo jak i wiele innych rzeczy nie jest pewnych, ale są pewne jakby sygnały i tak dalej, które generalnie pokazują nam to, że tu może się wydarzyć to czy to, tak? Czy że może być jakiś airdrop, bo tam już był, bo tam już był i tam już był, więc jest to dobra kwestia reklamowa, promocyjna, no i taki airdrop bardzo możliwe, że właśnie i w tym ekosystemie, w tym projekcie będzie, prawda? I tak rzeczywiście się dzieje. No ale dobra, jakie są inne metody zarabiania? Jak można działać inaczej? Co można robić więcej? Nie wiadomo. Najprostsze rzeczy, czyli praca, cały czas praca, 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 nadra-, robienie nadgodzin, ciśnięcie, żeby mieć więcej pieniędzy, żeby móc więcej inwestować i tak dalej, i tak dalej. No są proste rzeczy, każdemu znane. Są rzeczy bardziej ryzykowne, chociażby takie, że wkładamy gdzieś swoje pieniądze na, załóżmy, rachunek, na projekt jakiś, na jakiś biznes, gdzie potencjalnie mamy jakieś zyski, gdzie mamy jakieś zyski, nie wiem, dzienne, ty-, tygodniowe, miesięczne, e, mamy jakieś na przykład jeszcze w innych tematach jakieś dywidendy i tak dalej. Oczywiście tam też jest pewne ryzyko, tak, zresztą e, wszędzie. E, jeżeli są to stricte jakieś um, Tematy, które e, są bardzo ryzykowne, czyli jakieś, nie wiem, e, skamy czy coś, no to tutaj już trzeba naprawdę e, bardzo uważać, no bo możemy wrzucić jakieś pieniądze gdzieś, no i po prostu ich nie wyciągnąć, tak? E, tak się też wiele, wiele, wiele razy zdarzało. E, ale na przykład teraz ja osobiście wrzuciłem sobie, e, sobie tysiąc dolarów w projekt, w pewien projekt, w pewien e, taki bot po prostu do arbitrażu, gdzie, e, gdzie na bieżąco dostaję procenty, gdzie na bieżąco dostaję po prostu jakby część zysku z kapitału, który wprowadziłem i dzięki temu po prostu zyskuję, tak? Każdego dnia. I to jest ciekawe. Oczywiście jest to bardzo ryzykowne i nie polecam jakby się ładować w takie rzeczy. Każdy ma swoją głowę, każdy po prostu wie, co robi, jak robi, jak działa i wie, jakie pieniądze może przeznaczyć na dane inwestycje, czy dane ruchy na rynku biznesu i po prostu rynku krypto, prawda? Inwest- rynku inwestycji, o tak może powiem. Więc każdy sobie musi zdawać sprawę z każdego rodzaju ryzyka. Takiego ryzyka, że dzisiaj mam, a jutro mogę nie mieć, prawda? Na tej zasadzie, tak? Oczywiście w cudzysłowie, no bo to może na przykład dany projekt jakiś może potrwać e, miesiąc, e, trzy miesiące, rok, albo dwa, albo trzy nawet, no bo tak też e, czasem bywa. Ale jeżeli e, ja na przykład sobie ryzykuję teraz, załóżmy drobne w miarę pieniądze, bo tysiąc dolarów to nie jest teraz jakoś dużo pieniędzy, prawda? E, bynajmniej mi się wydaje, że to nie jest jakoś dużo pieniędzy. E, I sobie mam ochotę gdzieś włożyć, żeby mi te pieniądze pracowały, gdzie mogę wypłacać każdego dnia, robić to regularnie, no to wtedy takie coś e, lubię przetestować. E, bo czemu mam tego nie zrobić? Bo przepalam na przykład tysiące dolarów na gaz na airdropy, które też nie są pewne, może będą, może nie, e, ale są przesłanki, że będą. A w jakimś projekcie na przykład, gdzie wsadzam, wsadzam sobie testowe tysiąc dolarów i patrzę sobie, że to mi pracuje, że tam coś się dzieje, są pewne podstawy, no to po prostu i oczywiście mogę wypłacać każdego dnia środki, no to jestem zadowolony i, e, i po prostu korzystam też z takich e, możliwości. Tak? Nie będę tutaj opisywał żadnego projektu, programu, po prostu mówię, że też są takie możliwości, że też się takimi tematami e, ostatnio zacząłem no, głębiej interesować po prostu, tak? No i to jest, i to jest jakby kolejna kwestia, którą e, można robić, wykorzystywać. Tylko proszę pamiętać, kochani, <clears throat> ryzyko jest wszędzie i zawsze.
I tak jest, e, było, jest i będzie. Tak? Czy wsadzacie pieniądze w jakieś spółki technologiczne, e, czy w jakieś inne dziwne, e, właśnie mniej wartościowe rzeczy. Tak samo jak i tu, i tu jest ryzyko, tak? Tylko że wiadomo, wartościowe inwestycje różnią się tym, że tam się cały czas coś buduje, tam cały czas coś rośnie. Tam na przykład rośnie wartość spółki, gdzie za trzy, cztery, pięć, dziesięć lat może to naprawdę bardzo fajnie e, prosperować, funkcjonować. I dzięki temu my zyskamy po prostu więcej, ponieważ mamy na przykład akcje danej firmy, e, czy tokeny, czy właśnie ogólnie zainwestowaliśmy jakąś kwotę, prawda? I to jest fajne. A na przykład w tematach typu, gdzie nie ma takich podstaw, nie ma takiej dużej wartości, no to oczywiście też może nam dać fajnie zarobić, ale też jest to, że można po prostu stracić nie pieniądze. I to zawsze trzeba mieć na uwadze. No, to jest chyba, moim zdaniem to jest logiczne. Tak więc jest kilka opcji zarobkowych, tak? Mniej ryzykownych, bardziej ryzykownych. Na wszystkie trzeba po prostu e, patrzeć z przymrużeniem oka, zrobić sobie research i wtedy po prostu myśleć dalej, czy działać, czy nie. Jeżeli ktoś ma jakieś, jakieś pytania e, co do e, tych, tego materiału, wiedzy z tego materiału, e, informacji na dane tematy, no to śmiało po prostu piszcie mi najlepiej na Facebook, tak? Najlepiej na Facebook w prywatnej wiadomości. E, możecie się do mnie zgłaszać, kontaktować, jeżeli macie jakieś pytania, chcecie coś wiedzieć więcej i tak dalej, no to śmiało na wszystkie pytania zawsze staram się e, regularnie odpowiadać e, i tego się po prostu e, trzymam. Kolejne materiały już wkrótce, kochani. Życzę Wam cudownego dnia, bo naprawdę jest pięknie. Trzeba korzystać z każdego dnia życia i po prostu też działać, ryzykować, ścisnąć, no bo e, dlaczego nie, tak? No. Jeżeli chcemy mieć więcej, musimy działać więcej. Tak po prostu to funkcjonuje w życiu. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, lajkujcie, subskrybujcie i do usłyszenia na następnym materiale wideo. Hej!